Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku serii gry Chicago tysiąc dziewięćset trzydzieści. Odbijamy miasto z rąk bandytów. Jedna i druga misja, która nas czeka, to jest znajdź, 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 czyli będziemy szukać, nieważne czy będziemy szukać magazynu broni, czy zapasy alkoholu. Mm, a z tymi zapasami alkoholu było, to było to, że te butelki trzeba było niszczyć. Ja szukałem tej jednej, jedynej ostatniej przy tym samochodzie, co była, co się tak bardzo denerwowałem i wy się denerwowaliście i ja się denerwowałem, tak? Nie? Hmm? Tak więc... A zapas... A niech będzie zapas broni.
Właśnie dotarła do nas informacja o miejscu ukrycia dużego składu broni. Udaj się natychmiast pod ten adres. To tani motel z pozoru bardzo porządny. Radzę ci załatwić to jak najszybciej, nim mafia przeniesie magazyn. Mam dość zabawy w kotka i myszkę.
Haha, dobra, to była ta druga. Okej. Nie przedłużając, zapraszam. Motel rzeczywiście wygląda na spokojne miejsce. Za spokojne. Porozmawiam z recepcjonistą. Okej, okay, mamy Edwarda Nasha i oczywiście brak muzyki. O, robimy coś takiego. Tutaj zaczynaliśmy. Zaraz się okaże, że tutaj są bandziory. <laughs> Bum, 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 zabijamy i koniec, wygraliśmy grę. Mhm. Tutaj jest zamknięte. Nie, dobra, było napisane, że porozmawiam z recepcjonistą. Przeszukaj wszystkie pokoje i znajdź ukrytą broń. Przeniknij do motelu. Okej. Eee, mam przeszukać wszystkie pokoje. No dobrze, no to przeszukujemy. Nie, z recepcjonistą było napisane. Porozmawiam z recepcjonistą, tak więc idziemy porozmawiać z recepcjonistą. Hello.
Dobry wieczór panu.
Bry, bry. Co tam mi powiesz? Policja rzadko tu zagląda. Czasem przeszukują pokoje. Tutaj są klucze do dowolnych pokoi, jeśli pan chce. No oczywiście, że I need this and this. Okej. Eee, po, do wszystkich pokoi poza kuchnią. Okej, dobra, dobra, dobra. I przeniknij do motelu, tam było. Eee, dobra, my nie chcemy. Tu są złe, złe typy. To mnie nie interesuje, to, nie, to mnie w ogóle nie interesuje. Mamy przeszukać pokoje. Jest ich jedenaście. Zapiszę sobie. Do tego pokoju nie ma klucza, ale do tego już wejść możemy. Proszę się nie martwić, to tylko ja. Nic tu nie ma. I co? Będzie dziesięć? jedenaście. Yy, czyżby tu był...
Co się dzieje? Pomocy!
Aha. I dostanie strzelbą. To nie, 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 to nie. <clears throat> To nie. Robimy inaczej. Pokoje będziemy przeszukiwali kole- tym kolegą, bo on ma szczelbę. Tu już wiemy, że nic nie ma, ale wejdźmy. Weźmy szczelbę w rękę. Pęk.
Co się dzieje?
Hello. Ręce do góry. Aresztowa- a aresztować delikwenta tutaj trzeba, bo tutaj nie widzę innego, nie widzę innego o, tematu.
Masz prawo zachować milczenie.
Dobrze. On miał tutaj szczelbę i klucz. Klucz będzie nam do czegoś potrzebny, ale robimy tak. Jeżeli to Jankowski biega, zrobimy sobie tutaj składnicę amunicji, bo amunicja tak czy siak jest z Afriko. Weźmiemy sobie to. To będzie do czegoś innego. Zrobimy tak. Powyrzucam te wszystkie klucze. Ok. Ty będziesz aresztowywać złych ludzi, a ty będziesz ich szukać. Tak się podzielimy. Ok. I tu był jeszcze jeden klucz. Dawaj go. Ok. Dobra. Teraz mam trzy pary kluczy. No niestety tutaj nic nie da. Nic mi to nie da, że ja tutaj sobie... Aha. I tu się... I tu wchodzisz ty. Będziesz sam?
Nie pójdę za kim jesteś.
Okej. Miałeś coś? Kurde, tak upadło, że... Nie wiem, co to jest chloroform chyba, co nie? Yy, dobra, trzeba go aresztować. A ty idziesz dalej.
Wszystko, co powiesz, może zostać użyte przeciwko tobie.
Miał shotguna. Bierz shotguna do łapy. Zapisujemy i wchodzimy. Nie ma nic. Okej. Nie. Czysto. Teraz na zewnątrz. Wszystko przeszukamy co do jednej zapchlonej sztuki. Co do jednego centymetra kwadratowego, nie?
Nie podobasz mi się. Niedobrze, całkiem niedobrze.
Hello. Kim pan jest? Aha. Ty, ale on już nie będzie mógł brać... Inaczej, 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 inaczej. F pięć. Dobra, tutaj nikogo nie było, tutaj też nikogo nie było. Chodź, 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 chodź tutaj. Ja nie wiem, czy jak ja tam nie wpadłem z shotgunem od razu.
To niemożliwe.
Nie. Trzeba było ich zastrzelić.
Kim jesteś?
Co jest?
Hejże!
Gdzie gliny?
Nie strzelaj!
Czuję smród śmierci. Nie podoba mi się to.
Dobra, udało się, tylko zastrzliwowywując jednego. Udało się, udało się, udało się tutaj doprowadzić do...
Masz prawo zachować milczenie. Skrewiliśmy na całej linii.
Dlaczego skrywiliśmy na całej linii? Przecież to właśnie o to chodziło. O, patrzcie, co, patrzcie, co, co, patrzcie, co im tutaj się wysypuje. A ty? Co masz mi do powiedzenia? Ha!
Spokojnie.
Dobra, i trze- trzeba go aresztować.
Masz prawo zachować milczenie.
Co miałeś? Nie miałeś nic. Nic nie miałeś. Dobra, trudno. Trudno. Ale zostałeś aresztowany, bo tutaj była broń. Czyli jedna jest, ale to trzeba zniszczyć, czy co? Przeszukaj wszystkie pokoje i znajdź ukrytą broń. Przeniknij do motelu. Dobra. Okej, czyli to mamy. Nie ma nuteki. Dobrze. Mhm, podejdziemy dalej nim. Yy, zaraz. Nie będę chodził z jednym amuno. Jak tu się kręci szczelba, nie? Ja sobie zostawię. O, patrz, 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 kto wyszedł. Nie widzi mnie. Eh, ślepak. Ślepak. Bierz shotguna. Polas tam, dobra. Tu nikogo nie ma, tu też. Nikogo nie ma, dobra. Dobra, i tutaj jeszcze to chciałbym przeszukać. I tutaj jeszcze są domki. Jakbym tak stanął i bym go zaskoczył. Tu mamy kluczem, tu normalnie otwarte, tu jeszcze nie wiemy, dobra. Zobaczymy, co on powie.
To niemożliwe.
O tak.
Mamy towarzystwo.
Hello. Nie bobrze. Nie da się go w żaden sposób zaskoczyć. Eee, nie chcę się poddać. To ty chodź tutaj. Go, i go pierdzielnij.
Mamy towarzystwo.
No, chciałbym.
Lepiej
Po prostu.
Się zamknijcie.
Stąd spadać.
Dobra. Trzeba go pierdzielnąć. No niestety daleko. Gdzie on łazi?
Mamy towarzystwo.
Nie, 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 nie. Inaczej.
Lepiej stąd spadać.
Inaczej, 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 inaczej. Ja sobie tutaj stanę i poczekam jeszcze raz, aż, aż on tędy przyjdzie. I tędy. A tutaj jeszcze był świadek do pogadania, nie? Gdzieś tutaj. Zaraz, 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 zaraz się do niego wrócę, tylko tego jeszcze pierdzielnę i zaraz się wrócimy do świadków, zanim tutaj e, przeszukam te pokoje, to się trzeba będzie wrócić do tamtego świadeczka. Tutaj będzie coś do pogadania. I tu jakiś facet leżał. O, przylaz. A ja gadam. Niedobrze. Albo polecieć wtedy naokoło i go pierdzielnąć tu, jak on jest. Zapiszę sobie. Otóż to. Bang, bang. Dobra. Dobra, ty możesz sobie tutaj leżeć, bo tutaj nic ci tutaj nie pomoże już. Yy, I trzeba tym się wrócić. W sensie tym, no. Edwardem.
Masz prawo zachować milczenie.
Dobra, Edward, wstawaj, nie wygłupiaj się. Mm-hmm. Tu był gdzieś świadek, nie? Tu. Nie chcę cię zamknąć, tylko chcę z tobą porozmawiać. Dzięki Bogu, przychodzi pan w samą porę, w drugim pokoju, we wschodnim skrzydle mąż bije żonę. Niech pan szybko tam idzie, bo ją zamorduje. W drugim pokoju we wschodnim skrzydle. Mhm. Szybko za samochód się schować.
Coś tu śmierdzi.
Wow. Nie gadajcie, że on ma pistulę. Dobre? Dobre.
Pomocy!
Dobra, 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 żadnej pomocy, spokojnie. On chciał ze mną pogadać, dobrze.
Co znowu?
Dobra, tutaj tego trzeba aresztować, bo nie ma jak. E, tutaj tego. <clears throat> Mi scusi.
Wszystko, co powiesz, może zostać użyte przeciwko tobie.
Pogadaj z tym. Nie, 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 no co ty. Policja. Już mówiłem tamtym glinom, coś teraz w zachodnim lasku. Nie widziałem nada. Co? Co są teraz w zachodnim lasku?
Okej, tutaj coś się dzieje. Tu coś się musi dziać. Okej, dobra. No to robimy tak. F jeden. Mm, nic. Dobrze, ale weźmy sobie Edward nasz. Ty chodzisz i tutaj sprawdzasz. To ty jesteś od łomotu. Ty jesteś od sprawdzania tych wszystkich pokoi. Nie ma nic. Jest apteczka. No ale to niepotrzebna do niczego ta apteczka. Dobrze. Wchodzimy teraz tu. Okej, nie ma nic. Dobrze. Lecimy dalej. Czyściutko, czyściutko. Tu coś się dzieje. Hello. Co się dzieje? Jest tu pani sama? Nie.
To niemożliwe.
Znaczy w sensie tak, jest pani sama. Dziękuję, przepraszam, miłego dnia. Tutaj potrzebuję klucza, którego nie mam. Trudno. Co się dzieje w zachodnim lasku? Czy ty coś mi powiesz? F B I, zdarzyło się tu coś podejrzanego? Tak! Jest lipota, bo on ma chyba za niską charyzmę, żeby z nim pogadać. I ty też chodź tutaj, bo ty masz tej misję pierdzielnąć kogoś w łeb. O, jest tutaj typ. Powiesz coś więcej? Mm. Oho, jakaś laska i facet. Dobra, to nieważne. Trudno. Spróbuję tego teraz.
Nie pójdę za to do więzienia.
Nie chcę umierać!
Myślałem, że to widzieli, bo jest cały czas otwarte. No nic, dobra, myślałem. Dobra. To nic, ta jeszcze coś chce powiedzieć.
Masz prawo zachować milczenie.
Co, co mi chcesz powiedzieć? No schowaj to. Tu jest jakaś laska. Gdzie znowu się podział agent Connor? Ciągle trzeba go szukać. Mam tego dosyć. No, był tu przed chwilą. Agent, to był agent. Okej. No i teraz trzeba przeszukać tutaj temat. No to ty jesteś od przeszukania. Chodź. Ty, ty, tu jest niezły jakiś burdel.
Co znowu?
Dobra, no to lecimy od tej strony. Ty się nie masz czego bać. Ciach. F B I. Nie ma nic, dobra. Mamy klucz.
Kim jesteś?
O, jest. Dobrze. Jest kolejna skrzynka za, z, z bronią i amunicją. Tutaj mamy granaty i tutaj mamy Thompsona. Bardzo ładnie, ale ty szybciej rusz się.
Wszystko, co powiesz, może zostać użyte przeciwko tobie.
Miałeś coś przy sobie? Klucz, mapa, y, albo coś do... Mm, Okej. Okay. Tym chodzę cały czas. Dobra, zabieraj to, bo to coś jest z tego. Dobra, przyda się. <laughs> A, nie mogę używać. No nic, chyba jako policjant nie mogę używać granatów, trudno. E, dobra, otworzę sobie to. I otworzę sobie to. No nic, nie wiem, nie wiem, co tutaj trzeba zrobić, ale nic tutaj takiego nie ma. Dobrze, zobaczymy tu, bo jest otwarte. Yy, był safe na dole.
Kim jesteś?
Lepiej stąd spadać.
Dobra. Okej, nie było tematu. Yy, weź szpluwę, bo tu się nie będzie źle działo.
Coś tu śmierdzi.
Mamy towar.
Okej. A. Tak jak myślałem, jesteśmy na dobrym tropie. Teraz musimy tylko znaleźć resztę broni.
Pomocy! Ale bomba!
Ale bomba, bomba stiko. Wiesz co, ty zamiast tego shotguna, to weź sobie Thompsona. Bardzo dobrze strzelasz, tak więc Thompson będzie w sam raz dla ciebie. Dobra. Jest. Dobrze. Mamy wsio. Tylko jeszcze mam tą kartkę.
Pomocy! Ale bomba!
Albo z numerem telefonu, albo z, nie wiem, o, jest klucz. Dobra. Chowamy to. Jest ta kartka tutaj w moim ręku, która... Tutaj to jest tylko amunicja. Która coś... A chyba że numer telefonu. Wątpię. Dobra, czyli mamy tutaj wszystko. Ten jest aresztowany, tamci są pozabijani. A to był fotograf tutaj w tym pokoju. Dobra, czyli on wątpię, że... Wątpię. Nie ma co wątpić, żeby był zamieszany. Ale dobra, ten jest zabity. Tamci nie dali mi w ogóle prawa wyboru. I to mi... Pistolet, dobra, przyda się pistolet. Mhm. A, i shotguna też wezmę. Tak on, taki już zabójca, sneaky fucker to niech leci. Dobra, tutaj ktoś coś chce mi powiedzieć. Jest agent, ten, ten agent Connor, nie? Tylko że ty, Edward Nash. Szkoda, że on taki nie jest od wszystkiego.
No ale tylko on ma wysoką charyzmę tutaj. Dobra. Co mi powiesz? To moje miasto. Nie pozwolę, żeby grasowały po nim jakieś oprychy. O, co mi powiedział? Dobra. Już myślałem, że będzie ich uwalniał albo co. Dobra, ty masz jakąś kartkę. I ta kartka do czegoś się tutaj może przydać do sejfu. I w sejfie był klucz. Czyli ta kartka już się do niczego nie przyda. I w tym sejfie był klucz. Gdzie ten klucz pasuje? Tu był pokój, który był zamknięty. Tak jest. Bierzemy shotguna. Nie wi- bo nie wiadomo, co, co na nas czeka w środku. I tu będzie ten facet, co napierdziela.
Nie podobasz mi się.
Dobry, ty też mi się już nie podobałeś. Dziękuję.
Pomocy!
Co tu miałeś? Chloroform. Dobra, to się wyrzuci. Chyba że będzie amunicja. No to później się dobra za, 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 zamieni. Kolejny klucz. Dobra. Skrzynka, skrzynka, skrzynka. Jesteśmy na super mega dobrym tropie. Tu już mamy już wszystko pootwierane na sto procent. Zostało nam chyba do otwarcia, do otwarcia tutaj. O, tu ktoś coś mi chce powiedzieć. Edward Nash podejdzie zobaczyć. Tu jeszcze zostało, o właśnie, do otwarcia. Co masz do powiedzenia? Dziękuję za pomoc. Agent Connor jest nieprzewidywalny.
Weź to, za pomoc.
Okej.
Chodź, Connor. Tu nic nie zostało. Idziemy.
Bądźcie czujni.
Dostałem klucz.
Prawda ukrywa się przed nami.
Dzięki. Okej, ale tutaj jeszcze mogę otworzyć. Jest kolejna skrzynka, ale na pusto. Okej. Tu. Tu. I tu. Jest. Odjedź z motelu samochodem. Tylko że dostałem jeszcze jakiś klucz, który coś otwiera. Tutaj pewnie te drzwi. Co będzie za tymi drzwiami? Jak ta misja już jest zrobiona? Weźmy Thompsona. Zapiszmy i wejdźmy. Aha. Co niezła misja. Dobra, schowaj tego Tomsiaka. Okej. Bierzemy, bierzemy wszystko. O. I teraz A i do autka. Pi, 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 pi. Fajna, szybka misja. Zrozumiała przede wszystkim. Tutaj ich pełno było, można by było ich rozczaskać. Nie, nie chcę tam z nimi walczyć.
Nie, nie, nie. Jeszcze raz. To jakoś to, jakoś to działało. Tak, tak, tak. I to trzeba chyba było... Tak. Kliknąć na kierownicę.
Chłopcy w mundurach triumfują!
A jak?
Doskonale! Dzięki twojej błyskawicznej akcji odkryliśmy wreszcie jeden z ich magazynów broni i zdobyliśmy dowody świadczące, że Don Falcone jest zamieszany w tę sprawę. Dobra robota nasz. Tylko tak dalej.
Oby tak dalej. Oh yeah. No, taki banan na gębie. Po poprzednim odcinku, bo nagrywam odcinek za odcinkiem, teraz właśnie poprzedni nagrałem i po takiej fali niepowodzenia, jaka spotkała mnie w poprzednim odcinku, teraz po prostu aż banan się pojawia na gębie. Nic innego mi nie pozostaje, jak wam podziękować za to, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście, a przede wszystkim wytrzymaliście. Dzięki, na razie, cześć!